Otwieram przestrzeń, w której Twoja intuicja spotyka moje prowadzenie.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, a właściwie dobry wieczór. Z tej strony Pisces Tarot się kłania tego dnia, kochani moi drodzy. E, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym czytankiem. E, no i tak już, już e, mówię blisko, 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 więc kochani, e, robimy dzisiaj sobie energetykę. E, wrzucę ją od razu Wam też, żebyście już mieli, żebyście już sobie ją e, przez weekend oglądali. Dzisiaj, kochani, zrobimy sobie lustereczko. Zobaczymy, co tam aspekt męski, aspekt żeński. Karty już mam przygotowane, już tutaj są, więc kochani, żebyście dobrze wiedzieli, jeszcze się dobrze ustawimy i będziemy, kochani, patrzeć. Zaczynamy od aspektu męskiego. Zobaczymy, co tutaj u niego słychać. Aspekt męski. Oczyszczam karty. Lustro, lustereczko. Co tu u Was, panowie? Aspekt męski. Pamiętajcie, że też energię możecie zamieniać tak, jak czujecie. Lustro, lustereczko. Lustro, lustereczko. I z przełożenia patrzymy, co tutaj się nam wyklaruje. Nie wiem, czy będziecie, będziecie jakoś widzieć. No dobra, najwyżej i tak będę Wam pokazywać. E, mamy Asa Pentakli, kochani, czyli e, Wasza osóbka ma tu chęć budowania, tworzenia. Chce tutaj e, czegoś takiego właśnie od nowa, już tutaj widzę. Też jest e, rozglądanie, obserwacja bardzo mocna. Na razie nie ma żadnego działania w paziu. E, no po prostu e, patrzy na e, uczucia, na emocje. Tutaj wyczuwa, tak, aspekt. No a Ty oczywiście, cesarzowa, Ty będziesz rządzić, Ty tutaj będziesz, jak to się mówi, wydawać karty. Tutaj będzie wszystko widoczne. Zobaczymy, co dalej, co ma aspekt w głowie. Królowa buław, ósemka buław, król pentakli, szóstka kielichów, co w sercu, sprawiedliwość, królowa pentakli, piątka buław i siła. Ja Wam powiem, że tak się od, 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 odzwyczaiłam się teraz tej energetyki, bo już dawno nie było. Co na działaniu? Siódemka kielichów, paź mieczy, paź była właśnie ten, który był w tle, no i król mieczy, kochani moi drodzy. No i oczywiście w tle cesarzowa, czyli ta główna energia nam tutaj bardzo pięknie się pokazuje.
I co ja tu, kochani, widzę, moi drodzy? Co ten aspekt tutaj by chciał? Co on tutaj ma w swoich zamiarach? Ja tu widzę, że on bardzo mocno by chciałby Ciebie ustrzelić. Chciałby tutaj właśnie wrócić do y, swojej y, właśnie tej y, energii takiej, y, troszeczkę też i takiego jest wahania, jest takie zatrzymanie się, żeby um, na przykład um, nie zrobić czegoś takiego, że tutaj uczucia, emocje dojdą do głosu. No i tutaj będzie troszeczkę trochę niewygodnie, bo tutaj wiadomo, że trzeba będzie wziąć odpowiedzialność za pewne rzeczy. E, oczywiście e, Ty go pociągasz, Ty tutaj dajesz swoją taką właśnie, e, bym powiedziała, ognistą energię, ciepłą energię, która do niego tutaj przemawia. No chciałby tutaj właśnie mocno, właśnie w tej ósemce właśnie Ciebie tutaj mieć, ustrzelić. Jest kwestia, że tutaj będzie jakaś propozycja, możliwe, że tutaj możliwe będzie też takie odezwanie się troszeczkę krótkie do Ciebie, może być krótka wiadomość, e, niekoniecznie e, jakaś taka e, uczuciowa, tylko bardziej taka co u Ciebie, coś tam takiego, żeby tutaj właśnie nawiązać kontakt. Na razie jest zadowolony z tego, co ma, co posiada. Jest, bym powiedziała, w dobrej energii, a jeżeli chodzi tutaj o serce i uczucia, no to kochani, szuka swojej sprawiedliwości, tak, ten nasz aspekt. I tutaj jest bardzo takie mocne właśnie e, nawoływanie, nawiązanie do tego, co ja teraz mam zrobić, e, jak teraz to wszystko pogodzić. Jest kwestia też i finansowa, że finanse też tutaj do e, aspektu idą. E, możliwe, że tutaj jeszcze jest kwestia, że on teraz jak gdyby znajduje w sobie siłę, tak, i energię na to, żeby tutaj właśnie coś w waszym kierunku zrobić. No i to działanie, kochani moi drodzy, kochane moje, no to działanie troszeczkę takie będzie powolne. Może i nie tak aż zbytnio powolne, bo tutaj jeszcze jest kwestia tego, że tutaj coś z przeszłości trzeba będzie pozamykać, ale ogólnie rzecz biorąc jest bardzo dobrze. Jeżeli wy, kochane, podejdziecie do aspektu męskiego na spokojnie, bardzo tak bardziej, e, bym powiedziała, w kwestii, e, że zapomniałyście o tym, co było i tak dalej, i tak dalej. Jest szansa na to, że tutaj aspekt męski się do Was otworzy i tutaj będzie e, no coś, coś, ale jeszcze, jeszcze to przymknięcie, zamknięcie jest, bo on jeszcze się wzbrania tych swoich właśnie e, uczuć i powiedziałabym, jeszcze jest taka mocna e, walka między rozum a serce, e, a tym, co bym chciał, czego nie chciałbym, czy powinien, czy powinienem w ogóle się odzywać. Ja bym powiedziała tak, aspekcie, jak się nie odezwiesz, to się nie dowiesz. Ja bym powiedziała tak tutaj dla niektórych panów, jeżeli byście chcieli e, radę od tarota, to dla mo- moim zdaniem e, nie jest źle. Zobaczymy jeszcze, kochani, polecimy dalej, zobaczymy, czego aspekt męski oczekuje od tej relacji. Czego on oczekuje od tej relacji? Lustro, lustereczko.
Co on oczekuje? Oj, przepraszam. Mhm. Lustro, lustereczko. Lustro, lustereczko. No, wyjdą jakieś tutaj rzeczy, sprawy. Hmm. On poczekuje, no chce zwycięstwa, chce tego tutaj takiego, ale jeszcze coś tu po drodze wyjdzie, jeszcze jakieś tajemnice są, no. On potrzebuje teraz prowadzenia. Jeszcze dołożę dziewiątka, królowa kielichów. Ech, prowadzenie i tak jest z góry. Ech, ja bym powiedziała, że w tych oczekiwaniach to jest to, że jeszcze troszeczkę aspekt się boi, co z tego wyniknie. I ja Wam powiem tak, sprawdzimy co jeszcze yy, dalej, czy Wy będziecie razem, czy Wy będziecie razem. Znaczy kwestii nie będziecie razem, czy będzie po prostu kwestia tutaj, no jest chęć spotkania, mhm, wyjaśnienia. Szczera rozmowa, transformacja, aspekt męski, doświadczenie życiowe z niego będzie wychodziło. Bym wzięła trzy cztery miesiące, trzy cztery tygodnie. E, możecie się, kochane, spodziewać tutaj jakiegoś kontaktu. Tutaj jest e, kwestia tego, że Wy będziecie sobie wyjaśniać pewne rzeczy, pewne sprawy. To nie będzie takie hopsiu od razu, ale na spokojnie, krok po kroku pozwólcie sobie na wyjaśnienie pewnych rzeczy, na, na rozładowanie też przede wszystkim, bo ja tutaj nie wiem czemu, ale mi wchodzi tutaj kwestia rozładowania napięcia, które jest między Wami, które e, też i mówi z jednej i z drugiej strony, tak jak i o aspektu żeńsk-, męskiego i żeńskiego będzie, ale ja tu patrzę już bardziej na aspekt żeński, przepraszam, męski. I on tutaj ma w tej trójce jeszcze, mówi, to jest jeszcze nie jest uzdrowiona relacja. Ta relacja potrzebuje uzdrowienia. Będzie zasiewanie coś na przyszłość na pewno. Tutaj kwestia związku może się pojawić w niektórych przypadkach. Pamiętajcie, że może tak być, bo już tutaj mam świeczka, zaraz będzie się gasła, więc jeszcze zaraz do, do robimy kolejną. Nie miejcie złudzeń, czy to będzie tak od razu. Trzeba być cierpliwym, trzeba poczekać. I dobra, i rada. Jaka rada? Lustro. Aspekt męski, rada. <clears throat> Rada. As mieczy, dziewiątka pentakli, szóstka pentakli i król kielichów. Na radę, kochani, jest taka, dla aspektu męskiego macie asa, macie spełnienie marzeń. Jeżeli ty będziesz chciał pójść tą drogą aspekcie, to masz szansę na to, żeby tą relację wyrównać, postawić um, na odpowiednim poziomie, bo tutaj wiadomo, zobaczcie, jest szóstka e, pentakli, czyli tutaj coś będzie e, się E, na szali się e, tutaj kroiło. E, możliwe być tak, że też aspekt męski czuje, że kochani, e, czas ucieka. Jest teraz odpowiedni moment na to, albo e, aspekt się odezwie i tutaj zawalczy o swoje, no albo pójdzie swoją drogą, kochani, i tutaj w tym królu, no, będzie musiał, no niestety tutaj coś tutaj jeszcze, um, jak to się mówi, wykombinować. Jeszcze dołożymy do tego króla, zobaczymy, co tu jeszcze wyjdzie. No, mhm. Kwestia uczuć jest, ale te uczucia są ukryte, kochani, i powiem tak jeszcze. Może mu się coś zdawać, jeżeli chodzi o kwestii, jeżeli aspekt jest w relacji z jakąś inną kobietą, w innej relacji, to ta relacja najprawdopodobniej do końca stycznia może się rozwalić, chociaż niekoniecznie. Może być tak, bo tutaj już w tle już pokazuje się mag, że już aspekt męski wtedy w połowie już stycznia, gdzieś tak pod koniec stycznia będzie wchodził w nowe relacje, w nowe energie, więc kochani, nie przejmujcie się. Kwestia tego, czy będziesz miał dużo siły i odwagi na to, aby wszystkie przeszkody, które będą na przeszkodzie między Wami, pokonać. Pamiętajcie, że macie też prowadzenie z góry, czyli anioły też i Bóg nad Wami czuwają. Kochani, więc ja tutaj nie będę już dokładać żadnych kart, bo to nawet nie ma sensu. Aniołków też dzisiaj Wam nie będę dawać, tylko czystego właśnie tarota. Pamiętajcie, jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie czuczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, o dzwoneczku, o tym, żeby być na bieżąco. No i kochani, lecimy do aspektu żeńskiego. No i kochani, witam aspekt żeński. Zobaczymy, co tutaj energii. Aspekt żeński. Aspekt żeński. Lustro, lustereczko. Zobaczymy, co tu u Was z przełożenia. Mm, a Wy macie, kochany, nowy początek, koło fortuny, bardzo ładnie, piękna energia. Idzie do Was nowe. Jeżeli chodzi o pracę, finanse, tak samo zobaczcie, yy, as denarów, czyli tutaj też jest spełnienie marzeń, tutaj też coś do, do Ciebie idzie dobrego. Mhm. No i cały czas, kochani, praca, praca. Skupiasz się na pracy, na tym, co Ci tutaj sprawia radość. E, możliwe, że masz taką pracę, która naprawdę Ci sprawia radość i w tym zostajesz i tym na pewno będziesz się kierować. I zobaczymy dalej, co tu w głowie. Sąd ostateczny. Będzie widać? Sąd ostateczny.
Czwórka mieczy, wiara i czwórka buław. No, kochane moje drogie, wy macie bardzo fajną energię. I co w sercu? Dziewiątka mieczy, mag, as denaru, sprawiedliwość, podobna energia tak jak przy aspekcie męskim. Na działaniu as, piątka buław, szóstka buław i szóstka kielichów. No przepięknie, przepięknie, kochani. Przepiękne karty. No i ta ósemka została, czyli <clears throat> aspekt męski się, yy, przepraszam, męski, żeński się rozwija, idzie, działa, robi. Jesteś na fali, yy, wiesz czego chcesz, czego oczekujesz. Yy, góra tak samo Ci dopomaga, tak jak powiedziałam. No w czwórce jeszcze jest troszeczkę, tutaj bym powiedziała, jesteś troszeczkę załamana, bo masz te spadki energetyczne. Ja bym powiedziała, że tutaj jest kwestia tego, że mm, jeszcze aspekt żeński się zastanawia, czy jeszcze jemu na tobie zależy, czy jeszcze jest tutaj kwestia tego, że masz tą siłę, masz tą wiarę jeszcze w to, że tutaj coś jeszcze między wami może coś zaistnieć, coś może tutaj być. Ja bym powiedziała, że w niektórych przypadkach panie tutaj, ja bym powiedziały, bym powiedziała, będą się modliły do Boga, żeby tutaj coś wyszło. W czwórce oczywiście, no będzie to takie jakieś, bym powiedziała, może się zdarzyć jakieś um, nawiązanie tej relacji od nowa, czyli wy będziecie współpracować ze sobą. Tutaj będzie kwestia bezpieczeństwa, zaufania. Byś chciała, żeby właśnie ta relacja tak wyglądała. Jeszcze tutaj są, bym powiedziała, jeszcze troszeczkę jakieś małe cienie. Jeszcze tutaj jeszcze też jest właśnie kwestia tego uzdrowienia, podobnie jak w, e, przy aspekcie męskim, ale tutaj w aspekcie żeńskim jest zupełnie coś innego. Aspekt żeński przez swoje doświadczenia życiowe wyszłaś mądrzejsza, bardziej w magu, e, bo ty magikujesz, działasz, robisz i jeszcze tutaj jeszcze chodzi o sprawiedliwość, bierzesz to, co ci los przy, przynosi i los e, jak gdyby odpowiada tym, że ty wiesz, e, na czym teraz w tym momencie stoisz, czego oczekujesz e, od siebie przede wszystkim. No i tego działania tak samo. E, bym powiedziała, że też tutaj jest taka mała kłótnia uczuciowa, chociaż bardziej bym powiedziała, że aspekt żeński już bardziej świadomie podchodzi do relacji, związków. Nauczyłaś się czerpać z doświadczenia, z wiedzy. Ta wiedza jest bardzo mocna. Jeżeli masz rodzinę, dziecko, to bardziej tutaj korzystasz, cieszysz się z tego, że ją posiadasz, że masz, że wiesz, że to jest dla Ciebie najważniejsze i Ty jak gdyby stajesz się fundamentem tego, co tutaj może się jeszcze wydarzyć.
Jeżeli jest kwestia jeszcze drugiego mężczyzny, który się nam, załóżmy, się pojawi, bo też tutaj może być, że jeszcze się pojawi nowy mężczyzna w, w Twoim y, kręgu, to będzie wszystko zależało od tego, jak ta relacja się e, po prostu pokaże, tak? Ja jeszcze tutaj dołożę, zobaczymy, co jeszcze na tym, bo to działanie tak jeszcze mi tutaj um, podchodzi. No, mhm. Był dziewiątka buław, królowa denarów, król buław. Tak, bo ty wiesz, że on tutaj idzie powoli, powoli, jest powoli. Zobaczymy, czego ty oczekujesz od tej relacji. Możliwe być, że ten nowy mężczyzna, on jeszcze się nie pokazuje jako fizycznie, on jest jako energetycznie w twoim, twoim gdzieś tam zasięgu yy, pola. Może cię obserwować przez internet, może, przy, pokazy, może przeglądać twoje media społecznościowe. Kochankowie, królowa mieczy, yy, ósemka buław, yy, księżyc też, też właśnie tu jest podobna energia jak przy aspekcie męskim. Wy jesteście bardzo podobnie teraz na takim poziomie energetycznym, bardzo podobnym. Co dalej? Paź buław, no, umiarkowanie. Cierpliwość się kończy aspektu żeńskiego, widzę. Też transformacja. Mhm, macie podobną energetykę, bardzo mocną. Bym powiedziała tak, tu będzie bardzo ciężka, yy, będzie bardzo ciężki wybór, będzie ciężka jakaś tutaj yy, rzecz relacyjna. Yy, mogą wchodzić też nowe rzeczy, ty też będziesz się czegoś tu uczyć. Jeszcze coś tutaj jeszcze jest yy, niedokończone, jeszcze taki jest żal. Dobra, zobaczymy, jaka rada dla aspektu żeńskiego. Jaka rada dla aspektu żeńskiego? Lustro. Rada dla Ciebie, kochanie, zamknąć przeszłość, iść do przodu. Ty idziesz do przodu, Ty już e, nie jesteś w tej energii, Ty działasz, Ty robisz. E, jesteś w energii e, arcykapłanki. Arcykapłanka wiadomo, o czym mówi. Jest kwestia tego, że Ty już idziesz w inną energię niż aspekt męski. Ja bym powiedziała, że tutaj Wasze mm, drogi mogą zupełnie inaczej się pokierować, inaczej tutaj wyglądać. Jeżeli dojdzie do jakiejś rozmowy, do jakiegoś tutaj spotkania, no to Ty będziesz decydowała, Ty będziesz tutaj prowadziła To, co ma być między Wami, czy będziesz chciała to poprowadzić tak, jak miało być poprowadzone. Ogólnie, kochane, moje drogie, bardzo piękna energia dla Was, kochani. Pamiętajcie, że czas nie stoi w miejscu i jeżeli chcemy coś w życiu osiągnąć, coś zrobić, to nie stoimy, tylko działamy, robimy. Pamiętajcie o tym. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie kciuczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, o dzwoneczku. I tak, jeżeli nawet będziecie szukali, kochani moi drodzy, nowych partnerów, to tak samo w tej energetyce lustra, to tak samo Wam też pokazuję. Możecie z tego wywnioskować, co Wam zrezonuje. Więc kochani, jeżeli chcecie więcej takich treści, to pozdrawiam. E, możecie jeszcze tutaj mnie obserwować na wszystkich mediach społecznościowych Pisces tarotjl. E, więc kochani, do kolejnego odcinka. Pa, pa.